O, nie ma mowy! Tyle potworów! No nie! Patrzcie, ile ich tu jest! To wszystko włoskie memy! Nie ma mowy, nagrałem wszystko na kamerze. Fajnie, co? Nagrałem wszystkie potwory, te włoskie memy, czy cokolwiek to jest. Coś słyszę? O nie, Crocodilo Bombardino leci w tę stronę! Leci prosto na mnie, o nie! Rany, rany, uderzył w drona! To znowu Pinky? Pinky, to znowu ty! Masz dość życia czy co? To już drugi raz, kiedy wybiegasz na drogę! Nie można tak, Pinky!
Przepraszam, tatusiu RayMik, bardzo się przestraszyłem.
A kogo się bałeś? Znowu zgubiłeś mamę?
Nie, nie zgubiłem mamusi. Po prostu goniły mnie potwory.
Jakie potwory? O czym ty mówisz?
Tam, za ogrodzeniem jest ich mnóstwo. Wszystkie są straszne, przestraszyłem się i uciekłem.
Dobra, spokojnie. Teraz jestem naprawdę ciekawy, jakie potwory cię tak przestraszyły.
Idź sam zobaczyć. Już mnie to nie interesuje, bo boję się.
Dobrze, dobrze, zajrzę tam. Zostań tu. Rany, jak mam się tam dostać? Ogrodzenie jest wysokie. Nie wespnę się. Zamknięte? Chyba jest tu łańcuch. Nie, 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 nie dam rady przejść.
Po prostu przeczołgaj się przez szczelinę w ogrodzeniu tak jak ja.
Żartujesz sobie ze mnie? Jak mam się tam zmieścić? Nie jestem taki mały jak ty. A na górze? Te ostre kolce? Nie wejdę tam.
Więc nie rób tego, nie patrz na te potwory, po prostu odejdź.
Nie, chcę zobaczyć te potwory. Odpalę drona. Przyniosłem go. Sprawdźmy to razem. Pokaż mi te potwory.
Idę do domu, do mamy na obiad. Pa, tato RayMik.
Okej, pa. Narka, uważaj na drogę. Zawsze patrz w lewo i prawo, a potem znowu w lewo i prawo. Zobacz, czy nic nie jedzie. Tylko tak jest bezpiecznie. Przechodź tylko tam, gdzie to dozwolono, okej? Na przykład na przejściu dla pieszych, okej?
Tak, tatusiu RayMik.
No to idź, jesteś gotowy. Zawsze patrz na samochody, a potem przechodź. <laughs> Powodzenia, kochany. Do zobaczenia, uważaj na siebie.
Dziękuję, tatusiu RayMik. Uważaj na te potwory. Kocham cię.
Ja ciebie też, maleńki. Będę uważał. Wystartuję dronem i zobaczę, co tam się dzieje. Zajmę się tymi potworami za ciebie. Nie martw się, nic już cię nie przestraszy. Dobra ludzie, zobaczmy, jakie tam są potwory. Jak myślicie, co tam będzie? Napiszcie w komentarzu, kogo mógł zobaczyć Pinky. I kogo my zobaczymy. Dobra, dron gotowy? Gotowy do startu? Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału Anglikosik i polubcie film, żeby potwór nie zjadł drona. Dla was to łatwe, a mi sprawi radość. To darmowe i proste. Dajcie lajka i suba. Kocham was. Lećmy, ruszamy!
Uhuhuhu, lecimy! Lecimy wysoko w niebo. Mam nadzieję, że znajdę potwory, które przestraszyły małą Pinky. Biedna Sprunki, tak mi jej żal. Teraz muszę tylko dowiedzieć się, gdzie dokładnie były potwory, które ją przestraszyły. Chcę je zobaczyć, o, polecę tam. Powiedziała, że biegła w tę stronę, żeby dotrzeć tam. Lecimy, ludzie! Jeśli coś zobaczycie, koniecznie napiszcie w komentarzach. Nie mam pojęcia, co możemy tu zobaczyć. To prywatne domy. Duże domy. Są tu ludzie i obok chodzą potwory. Może przestraszyła się ludzi? Ścieżka? To musi być ta, gdzie biegła Pinky. Powinienem był zapytać dokładniej, gdzie biegła. Polecę tym śladem, gdzie mogła skakać i zobaczyć te dziwne potwory. Tak, to jest jakieś osiedle, kilka domków, ale nie widzę żadnych potworów. Czy naprawdę dzisiaj nie zobaczymy już nikogo? Nie sądzę. Na pewno kogoś zobaczymy. Nie odpalam drona na darmo, prawda? Jestem pewien, że Pinky nie kłamie. Okej, jest tu coś interesującego. Co to to czerwone? Może stół? W końcu ludzie tu są. Pinky, mam nadzieję, że się nie pomyliłeś i to nie była tylko wyobraźnia. Co to za miejsce? Dziwne koła. Do czego służą? Nie rozumiem. O, można tu grać w tenisa, fajnie. Jak tu mieszkasz, masz własny kort tenisowy. Fajnie. Super rezydencja. Fajne domy. Fajna lokalizacja ludziska. I coś lub ktoś z potworów się porusza. Tak szybko. No nie, ten potwór jest szybki. A może to wózek? Tak, tylko wózek. Ludzie grają tu w golfa. To ma sens. Tylko wózek golfowy jeździ w kółko. Może Pinky przestraszyła się tego wózka? Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia. Mogłem ją zabrać ze sobą. Szkoda, że uciekła. Mogła powiedzieć mi, co dokładnie widziała. Może tu wróci? Widzę, że coś dzieje się na polu. Ale to są ludzie, prawda? Tak, ludzie. Grają sobie w golfa. Więc Pinky bała się ludzi i wózka golfowego. I tyle. Co to za potwory? Naprawdę nie łapię. Coś tu nie gra. A może czegoś nie widzę lub coś przeoczyłem? Co to? O, ktoś kosi trawnik. O, ktoś stoi tam z wiadrem i robi coś z trawą. Tak, musi być gładka. Jeśli grasz w golfa, wszystko musi być idealne. Ładne jezioro. Ach, robi się ciepło. Chętnie bym popływał, ludziska. A jaka pogoda jest u was? Byliście już pływać? Pływacie w ogóle? Lubicie pływać? Gdzie lubicie pływać? W rzece, w jeziorze, w morzu, w oceanie? Macie okazję widzieć morze lub ocean? Hej, patrzcie, coś się dzieje w wodzie! Kto tam pływa? Wygląda jak rekin. Polecę wyżej, żeby to sprawdzić.
No nie, serio? Tam płynie rekin! Co jest? Rekin w jeziorze? To szaleństwo! Czy on płynie w kierunku brzegu? Patrzcie! To tralalero tralala! Rekin w tenisówkach! To nasz pierwszy potwór, wow! Włoski mem! Gdzie on ucieka? Patrzcie, wbiega pod ten most! Jest pod mostem, ludzie! Zaraz wyjdzie z drugiej strony i znowu go złapiemy. Wychodź, tralalero tralala! Nie chcę wyjść. Dobra, polecę niżej. Ale jest tam naprawdę ciemno. Jest tam, chowa się pod mostem. Czy ja powinienem tam lecieć? O rany. Jestem za daleko od drona. Nie polecę niżej. Sygnał zaraz się zepsuje. No dalej, tralalero, wychodź już. Nie, nie chcę wyjść. No co jest? Tralalero, gdzie jesteś? Byłeś tu przed chwilą. Chowasz się pod mostem. Wyjdź! Próbuję obniżyć się tak, jak mogę. Ale tracimy sygnał. A, nie ma go tam. Może wróciła do jeziora? Może znowu pływa? Ludzie, napiszcie, jeśli coś przeoczyłem. Ło! O, to była tylko wrona. Przestraszyła mnie. Nie widzę już rekina. Może pod tym mostem jest jakiś tunel? To szalone ludziska. Tralalero, tralala. Więc to pierwszy potwór. I tyle? Ktoś jeszcze? Ale Pinky mówiła, że było ich dużo. Więc ktoś jeszcze musi się pojawić. Dlatego latam, póki jeszcze mam baterię. Dobra, bateria jeszcze działa. Więc lećmy dalej tą trasą. Może to ta, którą wcześniej biegł Pinky. Znowu lecą kruki. Nie, nadal nikogo nie ma. Dlaczego się chowają? Za każdym razem, gdy szukam, wszyscy są schowani. Dlaczego zawsze to się dzieje, ludzie? Chowają się. O, wow, patrzcie! Ktoś przebiegł za tym drzewem. Kto to był? Widzieliście? Co to? Czy to jakaś balerina? A może kobieta tańcząca balet? Nie wiem, ale naprawdę wyglądało jak balerina. I dlaczego za każdym razem, kiedy próbuję ich znaleźć, znikają? Wszyscy znikają. Ludzie, to bardzo dziwne. Też to widzieliście. Ktoś tam był. Przewincie film i zobaczcie raz jeszcze. Kto to był? Ktoś przebiegł drogą i szybko schował się za drzewem. A teraz go nie widzę. A tu jest kolejna droga. Może ta, którą przebiegł Pinky? Raz jeszcze przelecę tą drogą i na pewno znajdę potwory. To jakiś magazyn. Opuszczony? Tralalero, tralala. Nikogo tu nie ma. A, rany, jak kogoś zobaczycie, napiszcie komentarz. Mogłem coś przegapić. To zawsze bardzo przykre, gdy latasz i coś przeoczysz, co mogło być na ekranie. Nieważne. Co tam jest, ludzie? To krzyż. Dlaczego tu jest krzyż? Czy to jakieś starożytne cmentarzysko? Wygląda bardzo historycznie. Bardzo, bardzo stary.
Tylko kilka krzyży. Pomników? Tak. To bardzo stare cmentarzysko, ludzie. Piękne małe pole. I coś tam chyba się rusza. Co to? O, tylko owce spacerują. Ktoś się chowa pod drzewem. Patrzcie, ludzie! Czy widzicie trzecie drzewo od lewej? Raz, dwa, trzy. Ktoś chyba jest pod tym drzewem, jeśli się nie mylę. Albo był? Nie. Tylko owca. Tylko owca. O tak. Tak, to jest owca. Rany. Opalacie się? Czy chowacie przed słońcem? Chowają się przed słońcem. To żarty. Powinniście się opalać, a nie chować. O, co to? Co to za postać? Czy to kot? Krewetka? To... O! Gdzie skoczyłeś? Gdzie jesteś? Ludzie, to postać z włoskich memów, prawda? Brainrot. Kot krewetka? Jak właściwie on się nazywa? Napiszcie w komentarzu, rany ludzie. Może jest pod tym drzewem? Lecę niżej. Owce, nie widzieliście tu kota? Hej, nie uciekajcie! Nie bójcie się mnie, nie zrobię wam krzywdy. Dobra. A, bateria się wyczerpuje. Muszę sprowadzić drona z powrotem. Szkoda, jaka szkoda. Nawet dobrze się nie przyjrzałem. Sprowadzam drona z powrotem. Wymieniam baterię. Dobra, bateria naładowana. Startujemy ponownie. Wiecie, bardzo podoba mi się śledzenie potworów z włoskich memów. Też to lubicie? Napiszcie w komentarzu. Dobra, dron znowu w powietrzu. Lecę w to samo miejsce, gdzie był kot krewetka. Czy jak mu tam? Dobra, czy lecę w dobrym kierunku? Tak, to dobra droga. Tam są te pnie drzew. Na pewno znajdę tego kota. Wrona odleciała, wrona lata wokół. A owca patrzy na mnie. Boisz się drona? Podlećmy bliżej. Na, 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 <laughs> uciekła. I druga też. No dobrze, boją się. Nie będę wam przeszkadzał. Jedzcie swoją trawę. Muszę znaleźć kota krewetkę i pokazać go ludziom z bliska. Nie, nie widzę nigdzie kota krewetki. Ale jest mnóstwo potworów z memów, prawda? Napiszcie, które z włoskich memów znacie i które z nich chcielibyście zobaczyć w tym filmiku albo następnym. Napiszcie w komentarzu, którą postać chcecie zobaczyć. Kto to? To Brr Brr Patapim. Ludzie, to na pewno on! Uciekł tędy. Chwila, a może to nie on? Nie, to owca. Brr Brr Patapim, Brr Brr Patapim, gdzie jesteś? Uciekł gdzieś. Rany, Brr Brr Patapim, widziałem go. Zniknął gdzieś, ludziska. No, nieważne. Co to za czerwona rzecz? Ło, myślałem, że to dodatkowa zjeżdżalnia. Nie, to coś innego.
O, tam jest droga. Może ktoś po niej idzie. Brr Brr Patapim to taka zabawna postać. O tak, to są tory kolejowe. Może zobaczymy pociąg. Byłoby fajnie. Latać dronem i złapać pociąg. Chociaż ciężko to zrobić. Takie idealne wyczucie czasu. Kiedy lecisz nad tory i spotykasz pociąg, nie zdarza się. Ale jak zobaczymy potwora, będzie jeszcze lepiej. Chwila. Chwila, coś widzę. Jakiś ruch w oddali. Czy tam jedzie pociąg? Wow, to na pewno pociąg, ludzie! To szalone! Poleciałem nad tory i jedzie pociąg. Co za przypadek, ludzie! To się nie dzieje! A może jednak tak? Jakbyśmy to ustawili. Hej, stary, gdzie jesteś? Dajesz, będę cię filmował. No dalej. Polecę niżej, ale nie za nisko. Prawo zabrania latania za nisko. Minimum 30 metrów. I nie można niżej. Nawet jeśli to pociąg, a nie człowiek, to i tak. Nie lecimy niżej. Takie zasady. Uhu, pociąg towarowy z kontenerami. Super! Wjeżdża pod most. Ale zbieg okoliczności. A może jeden z potworów siedzi w środku i prowadzi? No, skręcaj. Uuu, spróbuję go dogonić. A, no już! Lecę tak szybko, jak się da! A, pociąg mi odjeżdża. A, dronie, dronie, zawiodłeś. Jesteś za wolny. Nie nadążam za tym pociągiem. Pa, pociągu! Miło było cię poznać. Brr, brr, patapim. Gdzie jesteś? Fajnie byłoby go tu zobaczyć. Dobrze, więc jest brr, brr, patapim, potem kot krewetka, tralalero tralala, rekin i balerina. Może to była cappuccina ballerina? Skomentujcie. Była to cappuccina, czy jakaś pani na spacerze? Wiecie, potwory zawsze się chowają. To musiała być balerina. Napiszcie komentarz, czy mam rację, czy nie. Wow, chyba znów się coś poruszyło. Widzieliście? Nie, to tylko wyobraźnia. Ale to pole jest interesujące. Bry, bry, patapim tu był. Był tu kot krewetka. Widzieliście? O, coś przeleciało nad nami. O nie, patrzcie pode mną! O, kto leci w moją stronę? To Crocodilo Bombardino! Rany, gdzie on poleciał? A, mógł mnie trafić. Żartowniś. Odleciał. Może jest gdzieś na niebie? Kto narysował te smugi? Smugi? Samoloty psują niebo. Patrzcie, ile samolotów lata. Może on nadal tam jest? Crocodilo, znowu chcę cię zobaczyć. To szalone. To szalone! Zobaczcie, ile potworów! Wow! Tyle ich jest! To wszystko włoskie memy! Wow, uchwyciłem to wszystko na kamerze! Fajnie, prawda ludzie? Skomentujcie! Nagrałem wszystkie potwory, wszystkie te włoskie memy, czy cokolwiek to jest. Coś słyszę. O nie, Bombardino Crocodilo leci w tę stronę! Leci prosto na mnie! O nie! O nie! Uderzył drona! A, nie, dron spada! Spada, spada! Próbuję go wyrównać. Nie, bez szans! Dron się rozbił, ludzie!
A, Bombardino Crocodilo, ten łobuz! Zniszczył drona! Co ja ci w ogóle zrobiłem? Po prostu latałem! Ty podstępny łotrze! A, ludzie! Idę sprawdzić, czy dron jest cały. Oby tak było. Ale jest tam tyle tych potworów. Oby nic mi nie zrobiły. Napiszcie komentarz, czy uważacie, że mogę tam iść, czy potwory coś mi zrobią? Jak niebezpieczne są potwory z włoskich memów. Napiszcie i dajcie znać. Subskrybujcie mój kanał Anglikosika, jeśli chcecie zobaczyć, co się stanie, gdy pójdę do nich. Napiszcie komentarz. Tato RayMik, czekamy na kolejny odcinek. Kocham was, wielkie uściski, dajcie lajka i suba. Do zobaczenia wkrótce. Pa!